Proszę Państwa, za chwileczkę rozpoczniemy oficjalnie rozstrzygnięcie konkursu, którego organizatorem głównym jest Galeria Sztuki Współczesnej we Włocławku wespół w zespół z Urzędem Miasta we Włocławku. Reprezentuje Galerię Sztuki Współczesnej dzisiaj pani Małgorzata Jabłońska, która jest specjalistą do spraw edukacji w Galerii Sztuki Współczesnej. Prosimy bardzo, witamy serdecznie i prosimy o odczytanie protokołu. Protokołu komisji, proszę Państwa, oczywiście, komisji dotyczącej konkursu Włocławki na koszulkach.
Dzień dobry, witam serdecznie. Ogólnopolski konkurs na projekt grafiki Włocławki na koszulce w tym roku odbył się po raz piąty. Na konkurs z różnych stron Polski wpłynęło sto trzynaście projektów, z czego ocenie komisji, ocenie jury zostało poddanych osiemdziesiąt osiem prac. Komisja obradowała trzeciego września w siedzibie Galerii Sztuki Współczesnej. Po obejrzeniu i omówieniu prac jury zdecydowało przyznać cztery nagrody. Nagroda czwarta w wysokości tysiąca złotych przypadła panu Kamilowi Bazylczukowi.
Jeżeli pan Kamil jest z nami, wielkie brawa, to zapraszamy na scenę. To jest koszulka właśnie ta, odsłonięta przez panią Annę Michalak.
Jeszcze tylko logistyczna informacja. Wszystkich zwycięzców zapraszamy tutaj do nas od frontu sceny.
Trzecią nagrodę otrzymała pani Magdalena Kubacka. Nagroda w wysokości tysiąca sześciuset złotych.
Brawa dla pani Magdaleny. Jeżeli jest z nami, to prosimy. Jest pani Magdalena. Zapraszamy serdecznie laureatkę trzeciej nagrody. Bardzo prosimy do nas. I wręczamy nagrodę. Pan poseł Krystian Łuczak. Pani Magdaleno, prosimy zostać z nami.
Drugą nagrodę w wysokości dwa tysiące siedemset złotych otrzymała pani Patrycja Woźniak.
Wielkie brawa dla pani Patrycji. Jeżeli jest z nami, to oczywiście zapraszamy, zapraszamy na scenę. Pamiętajmy, proszę Państwa, że to jest konkurs ogólnopolski. Stąd może tak się zdarzyć, że osoby, że laureaci nie dotarli, ale oczywiście nagrody do nich trafią.
Pani Patrycja Woźniak. I pierwszą nagrodę w wysokości trzy tysiące siedemset złotych otrzymała pani Iwona Feld.
Uwaga, uwaga, pierwsza nagroda. Wielkie brawa, wielkie brawa.
Kielce.
Panią Iwonę, jeżeli jest z nami, zapraszamy na scenę. Jest z nami, proszę bardzo. Zaskoczona chyba widzę po, y, po mowie ciała. <laughs> Proszę Państwa, laureatki, y, laureatki tego konkursu y, stoją przy swoich pracach, także można y, uwiecznić.
Jury po wstępnej ocenie wybrało sto trzydzieści tekstów literackich. Z uwagi na różnorodność przedstawienia włocławskiego fajansu oraz dużą liczbę prac, wybór nie był łatwy. Uczestnicy wykazali się dużą kreatywnością i talentem pisarskim w uwypuklaniu włocławskiego fajansu, wplatanego w treść utworów. Wiele prac konkursowych odznaczało się bogatym słownictwem oraz zaskakującymi puentami. Jury po naradach przyznało następujące nagrody. Kategoria dzieci siedem piętnaście lat. Wyróżnienie w tej kategorii otrzymał Franciszek Płonka.
Zapraszamy Franciszka na scenę. Zapraszamy Franciszka, jeżeli jest z nami.
Jeśli Franciszek jest z nami, zapraszamy go tutaj od frontu na naszą scenę. Dobrze, przejdźmy dalej. Trzecie miejsce zdobyła Julia Kocot. Wielkie brawa. Jeśli Julia jest z nami, zapraszamy serdecznie. Drugie miejsce, oczywiście, drugie miejsce w kategorii dzieci siedem piętnaście lat otrzymała Antonina Klara Brzyska.
A jeśli nie, wam nagrody przekażemy. Zapraszamy na scenę.
Pierwsze miejsce w tej kategorii otrzymała Martyna Wybraniec.
Czy Martyna jest z nami?
Przypominamy oczywiście, że uczestnicy tego konkursu pochodzą z całej Polski, dlatego pewnie trudno było im dostać się tutaj dzisiaj. Niemniej jednak zaprosimy już po ogłoszeniu nagród do sali kameralnej, gdzie będą odczytywane prace konkursowe. W kategorii młodzież i dorośli szesnaście plus wyróżnienia otrzymali Adam Wójcik, Damian Pilarski,
Brawa dla Adama Wójcika. Jeśli jest z nami, zapraszamy na scenę.
Tadeusz Dejnecki i Marek Szczerbiński.
Zapraszamy wszystkich Państwa, wszystkich panów.
Zapraszamy laureatów bądź ich reprezentantów. Damian Pilarski i Tadeusz Dejnecki.
Proszę Państwa, to konkurs Fajans Słowo. To są osoby, które pięknie operują polskim słowem i potrafią jeszcze wpleść w to słowo to zjawisko, które bardzo kochamy, czyli fajans. Bardzo dziękujemy i wielkie gratulacje dla panów.
Wielkie gratulacje i wielkie brawa. Przypominamy, że nagrodzone y, literackie utwory będzie można usłyszeć w sali kameralnej już po ogłoszeniu wyników. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie. I ogłaszamy, Panie Piotrze, konkurs.
piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Centrum Kultury Browar B ogłosiło drugi ogólnopolski konkurs Fajans Sztuka, który trwał do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do wydarzenia przystąpiło dwadzieścia siedem osób w trzech kategoriach z różnych stron Polski. Z nadesłanych prac dwie nie spełniły warunków regulaminu, w tym jedna praca zbiorowa. Prace te nie zostały dopuszczone do konkursu. Tematem prac miała być martwa natura, pejzaż lub kwiaty z czytelnym motywem fajansu włocławskiego, wazonu lub filiżanki. Prace konkursowe wykonane zostały w technice malarstwo lub rysunek w jednym ze stylów artystycznych: realizm, hiperrealizm, surrealizm, ilustracja, pop art. Prace były oryginałami w całości ręcznie rysowanymi lub namalowanymi. jedenastego września odbyło się posiedzenie jury, które obradowało w składzie: dyrektor Galerii Sztuki Współczesnej we Włocławku Aleksandra Pawłowska, magister sztuki Kalina Ciesielska. Jury zgodnie oceniło dwadzieścia siedem prac. Wybór nie był łatwy. Uczestnicy wykazali się dużą kreatywnością i talentem w przedstawieniu motywów fajansowych w różnych formach artystycznych. Jury po naradach przyznało następujące nagrody. Kategoria dzieci siedem dwanaście lat. Jury przyznało trzy równorzędne nagrody dla Dobrawy Czebulis Szyszki,
Zapraszamy Dobrawko na scenę. Witamy.
Witamy, zapraszamy serdecznie do naszego Wicka. Serdecznie gratulujemy nagrody.
To jest Dobrawa, proszę Państwa. Wielkie brawa dla niej.
Pozostałe równorzędne nagrody otrzymały Agnieszka Dobrzyńska i Martyna Śmiałko.
Zapraszamy na scenę Agnieszkę i Martynę, jeśli są z nami.
Jury postanowiło w tej kategorii przyznać jeszcze jedno dodatkowe wyróżnienie dla Klary Wieczorek.
Klara jest z nami, bardzo się cieszymy.
Klara jest z nami, zapraszamy na scenę.
Poprosimy pana posła Piotra Kowala o wręczenie dyplomu i nagrody dla Klary. Proszę Państwa, a efektem konkursu Fajans Sztuka jest wystawa, którą Państwo mogą oglądać w foyer sali widowiskowej, czyli tutaj zaraz przed wyjściem do naszego głównego miejsca zdarzeń. I przekonają się Państwo sami, że rzeczywiście wybór nie był łatwy. Jury miało e, trudną, trudną e, sprawę i trudną decyzję podejmowało.
Na scenie mamy z nami zwyciężczynię w kategorii najmłodszej, kategorii dzieci, a teraz kategoria młodzież trzynaście siedemnaście lat. Jury postanowiło przyznać trzy równorzędne nagrody dla Antoniny Łasek. Wielkie brawa.
Zapraszamy na scenę.
Leny Dolak oraz Daniela Obsztulskiego.
To jest, proszę Państwa, także konkurs ogólnopolski.
Oczywiście. Nie mamy natomiast yy, zwycięzców w kategorii młodzieżowej z nami, więc przechodzimy do kategorii dorosłych. Tutaj jury przyznało trzy równorzędne nagrody dla Katarzyny Galewskiej. Kolejna równoległa nagroda, równorzędna nagroda powędrowała do pani Joanny Świadek.
Czy jest z nami pani Joanna?
I ostatnia równorzędna nagroda wędruje do pani Moniki Adamczyk.
W tej kategorii jury postanowiło przyznać dwa dodatkowe wyróżnienia dla pani Jolanty Smolińskiej.
Proszę bardzo.
Zapraszamy. Oraz pani Urszuli Kacprzyk.
Proszę Państwa, to są laureatki, tak? Laureatki, same panie, akurat tak się złożyło, konkursu Fajans Sztuka. Wielkie brawa jeszcze raz.
Wielkie brawa dla pań nagrodzonych.
Wystawę można oglądać w foyer sali widowiskowej, czyli w naszej beczkowni.
I wszystkie panie nagrodzone zapraszamy za kulisy. Zadaniem uczestników było wykonanie wakacyjnego zdjęcia lub filmiku o długości do piętnastu sekund, w które wkomponowany będzie w dowolny sposób wyrób fajansu włocławskiego. Konkurs odbywał się za pośrednictwem portalu społecznościowego Facebook. Wszystkie prace, które zostały nagrodzone w tym konkursie, będzie można obejrzeć w sali kameralnej zaraz po ogłoszeniu wyników. dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbyło się posiedzenie jury, w którego skład weszli pracownicy działu animacji i edukacji kulturalnej Centrum Kultury Browar B. Jury zgodnie oceniło sto czternaście prac. Wiele z nich charakteryzowało się dużą kreatywnością i talentem w uchwyceniu w kadrze elementów fajansowych, bogatą kolorystyką i ciekawym podejściem do tematu. Jury po naradach wyróżniło osiemnaście prac konkursowych. Zacznijmy od wyróżnień. A wyróżnieni zostali Amelka Duchewicz.
Jeśli Amelka jest tutaj wśród nas, to zapraszamy na scenę.
Zapraszamy Amelkę Duchewicz.
Proszę Państwa, wielka radość, Amelka się bardzo cieszy. Bardzo gratulujemy, gratulujemy serdecznie.
Wielka radość, wielkie emocje.
I to jest Pani Ameli nagroda.
Kolejnym wyróżnionym został Artur Łukasiak.
Zapraszam Artura na scenę, pana Artura, jeśli jest z nami.
Artur Łukasiak.
Kolejne wyróżnienie powędrowało do Beaty Czarneckiej.
Pani Beata. Pani Beacie mm, nagrodę wręcza Piotr Wawrowski. Gratulujemy wraz z panem posłem Krystianem Łuczakiem.
Kolejne wyróżnienie wędruje do pani Dominiki Nowickiej.
Pani przewodnicząca Elżbieta Rutkowska wręcza nagrodę pani Dominice.
Wyróżnienie dla pani Izabeli Goldewskiej.
Czy jest z nami pani Izabela? Ale gratulujemy, wielkie brawa dla pani Izabeli. To jest jej nagroda, którą przekażemy.
Wyróżnienie również dla pani Ilony Kłos-Wilińskiej. Zapraszamy panią Ilonę.
Jest pani Ilona, poprosimy bardzo.
Kolejne wyróżnienie dla pani Kamili Szklarczyk.
Witamy panią Kamilę.
Wyróżnienie dla pani Katarzyny Pawłowskiej-Zasady.
Proszę Państwa, bardzo się cieszymy, że Państwo biorą udział w konkursach fajansowych. A Fajans na wakacjach to jeden z konkursów, który cieszy się największym, największym zainteresowaniem i który ma wielu laureatów.
Wyróżnienie dla pani Krystyny Czarniak. Pani Krystyna. Kolejne wyróżnienie wędruje do pani Marty Kacprowicz. Wyróżnienie dla pani Pauliny Rosiak-Magierskiej. Wyróżnienie otrzymuje również Sylwia Biżuteria Bolesławiec. Wyróżnienie wędruje także do Sylwii Grzelak.
Gratulujemy. Wyróżnienie otrzymuje pan Tomasz Czerwiński.
Poprosimy pana Tomasza, jeżeli jest z nami.
Oraz ostatnie wyróżnienie wędruje do Zbigniewa i Przemysława Jankowskich.
Przemek i Zbyszek zawsze z nami.
Zapraszamy.
Ale proszę Państwa, oczywiście komisja, która wybiera y, laureatów, nie wie, kto jest autorem danej pracy. Także gratulacje dla Przemka i dla pana Zbyszka. Wielkie gratulacje. Ja proponuję, panie Piotrze, czy to już wszyscy laureaci?
Wielkie gratulacje. To, to laureaci wyróżnieni. Teraz przejdziemy do nagród. Czas na nagrody. Jeśli o to chodzi, to jury postanowiło przyznać trzy nagrody, które otrzymują An So. Wielkie brawa. Zapraszamy na scenę.
Ponieważ FajansNaWakacjach to jest walizka, żeby te wakacje jakoś lepiej organizować. Poprosimy przodem do publiczności wszystkich laureatów, przodem do publiczności, bo zdjęcia są robione, proszę Państwa. Przodem do publiczności, poprosimy przodem do publiczności, żeby się pokazać do zdjęcia, dobrze?
Kolejna nagroda wędruje do pani Anity Gerwatowskiej.
Poprosimy przodem do publiczności, żeby były piękne zdjęcia, proszę Państwa. Prosimy się pokazać z tą walizą jako nagrodą.
Nagrodę w konkursie FajansNaWakacjach otrzymuje również Kata M.
Serdecznie gratulujemy wszystkim wyróżnionym i nagrodzonym, a na scenę zapraszamy panią Katarzynę Baranowską, która reprezentuje Toyota Jaworskie Auto. Powodem naszego zaproszenia pani Kasi jest nagroda specjalna od Toyoty Jaworskie Auto, czyli Toyota z pełnym bakiem na weekend, którą to otrzymuje pani Beata Czarnecka.
Poprosimy, poprosimy Pani Beata już jest w gronie laureatów, w takim razie po, podwójnie nagrodzona dzisiaj. Gratulujemy serdecznie.
Gratulujemy i zapraszamy do zdjęcia.
Bardzo Państwu dziękujemy.
Serdecznie dziękujemy i zapraszamy wszystkich Państwa.